Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w kolejnym odcinku Duke Nukema. Kolejny raz startujemy z jakąś fajniejszą bronią. Podoba mi się to, podoba mi się bardzo i... Wow! To wygląda znajomo. To wygląda jak pierwsza plansza w Duke'u, to wygląda jak więzienie. To jest więzienie. No dawaj tą mapę. Nie. Kurde. Ech. Dobra, zużyjmy, zużyjmy te rakiety na bezsensowne rzeczy. Czy to na pewno jest pierwsza plansza? To wygląda, jakby to była pierwsza, pierwsza plansza ever. Ale to nie jest pierwsza plansza, za długie korytarze. Dobra, cofnijmy, bo to nie ma se- Aha, cofnijmy, bo to nie ma sensu. Po czym zobaczyłem e, rakietona. No, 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 no. I skończyły się rakiety! N, pierwsza litera nawet. Prawie jak pierwsza litera w tutejszym alfabecie. Teraz się zastanawiam, jak ja wrócę na początek planszy. Czy to jest początek planszy? Nie, to nie jest początek planszy. Powiedzcie, powiedzcie, że zginął wiatraki. Chyba zginął. What the heck? Nie wiem, co to było, widziałem to pierwszy raz w tej grze. Okej, te oczy nie atakują. Te oczy nie kłamią. Pepsi, tego nam było trzeba.
Ach. Zdąży strzelić, ale... Kurde, cały czas mam wrażenie, że jednak to jest ta sama plansza, ale nie. No, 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 no. Tup, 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 tup. Rapid fire is disabling. I tak, trafiliśmy z powrotem na początek. Okej. To jest, to jest, to jest, to jest dobra wiadomość dla nas. To jest good, to jest good. Nie najekonomiczniej wykorzystaliśmy rakiety, ale, ale mogło być znacznie gorzej. Okay. Lecimy po kolei! Wow! W ogóle jestem w szoku, w szoku owocowym praktycznie. No, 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 no. Plup, plum. Przepraszam, czy tu kapie jakaś krew? Czy coś w tym stylu? Patrz. Zwiedzam najpierw górę. Okej, nie, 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 nie. Wypad. O, było poza ekranem i się nie wybuchło się. Fajnie wystawić łapę i pamiętajcie, dzieci, jak wam pani kiedyś powie, żeby nie wystawiać e, ręki przez okno w autobusie, to nie wystawiajcie. Bomby! Bomby! Hmm. Mam kilka, kilka wrednych żartów w tym momencie w głowie, ale nie mogę ich powiedzieć ze względu na obecną sytuację <laughs> geopolityczną w Polsce. O, o, o. Czym, czym ja oberwałem? A, dotknąłem ten. Dobra, czekajmy sobie. Dotknąłem laserka jak, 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 jak. Albo nie. Nie doczekamy się. Goto- gotowi do skoku, tak? Gotowi do, do przeskoczenia przeciwnika. Lamparciku! Czyżby ktoś się... Jaki obciach! Zaciął się. Damn!
Nie! Ty miałeś zginąć, nie, nie, nie moje punkty. Jako Duke źle... Właśnie! Teraz mogę porozwalać ten. Ten. Tak, to mogłem rozwalić. I lasery, które są nade mną. Gdzieś tam jeszcze były lasery, nie? W ogóle te płomienie są mega. A bardzo rzadko je dają w tej grze. W sumie troszkę smuteczek. Okej, poszliśmy górą w prawo. A co będzie, jak teraz górą pójdziemy w lewo? Aha, dobra. Pójdźmy w prawo i zniszczmy do końca te lasery. Okej. Wcześniej nie zauważyłem, że tutaj coś jest. I to jest to miejsce, co było nad nami, tak? O, tu do wyjścia. Nie, no gdzie wy ludzie? Jeszcze nie. Zobaczmy, co jeszcze ta plansza ma ukrytego fajnego. Tu jest ten spad w dół, tak? Tak. Tu byliśmy przed chwilą, się zastanawialiśmy, gdzie dalej. Co czynić? Co czynić? Nie. Albo i nie tu? Może tu, niżej. Będzie spad jakiś? Zgubiłem się! Ale spoko. Wydaje mi się, że w tą stronę schodziłem do początku mapy, że gdzieś tutaj zlazłem i zobaczyłem, że są te, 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 te. Czerwone do rozwalenia, tak, to było tutaj. I to będzie koniec planszy, tak. Okej, dobra, idziemy dalej w lewo. Skoro wiemy, że u góry po prawej jest wyjście, to zaczynamy kombinować, może zginiemy przy okazji, żeby było zabawniej. Jak lamić to na całego. Tu nas najwyraźniej nie było. Dwóch za jednym zamachem? Aż tak, tak przepowerna jest ta broń. Damn you!
Tych szarych nie widać na tym tle. Czy ja dobrze widzę? On na tym lata? Awesome! Awesome Duke Nukem jest awesome. Z tym, że bardziej pszczółką, ale, ale dobra. Dobra, i tu chyba byliśmy. Tu chyba zaczęliśmy się wracać. Tak, tak, tak. Tu było. Było tu. Stąd wzięliśmy to zielone badziewie. To znaczy zielone badziewie. Ten miotacz ogniów. Fireworków. Come on, come on, come on. Tędy? Tędy, nie tędy? Chyba tędy. Nie. Nie tędy. To którędy? Bardziej w prawo? Bardziej w lewo? Mm, mm. Piu, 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 piu. Potrzebujemy jeszcze E, tak? Tak. Do pełni szczęścia. Zacznijmy od... O, skończyło się. Nie mamy karty, nie? Nie możemy tam wejść. Ale tu jest... Coca-Cola! Okej. Znaleźliśmy coś nowego. Więcej bonusów, więcej, jeszcze więcej! Chodź, Duke Nukem. Idziemy zobaczyć, co jest za prądem. Tego dźwięku, tego prądu ja po prostu nie znoszę. To w ogóle troszkę lipawo, bie-, biedawo zbalansowali. Wypad. Wracaj tu. Mm. Nie! Tyle punktów przepadło. Tyle punktów. Jest cały. Nukem. Idziemy. Została nam jedna rzecz do zniszczenia. Tylko jedna, ostatnia. Wyjście, exit! Uuu. Du, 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 du. Oh, radar destroyed. Duke Nukem position unknown. Wszystkie radary. O, fajnie, że mnie poinformowali, że rozwaliłem wszystkie radary. Dziękuję za uwagę, hej! Kończy mi się pomysły na planszę, czy to fabularnie był jakiś zwrot, którego nie zauważyłem? <laughs> Okej.